Hejka petitki, witam was w kolejnym odcinku z Little Nightmare już. Nie wiem którym, bo przestałam liczyć, zapomniałam już. Ale witam was, o Jezu, ale zmokłam, byłam na dworze z psem. I strasznie u nas pada, nie wiem, czy wy to słyszycie, jak teraz to mówię, ale mam nadzieję, że tak. Strasznie u nas zaczęło padać i byłam sobie z pieskiem. Dobra, lecimy sobie. Czy to były te glizdy dalej? Czy nie były te glizdy? Co tu będzie za potwór? Tego nie wiem jeszcze. Mam nadzieję, że się dowiem. Mam nadzieję, że żaden. Hmm, lecimy dalej. Jakieś wielkie schody. Dobra. Jak na razie jest spoko. Trochę przerażająca jest ta gra, powiem wam. Jak na koszmar... W sensie, no jak na koszmar mojego dziecka to jest <laughs> bardzo przerażające. Gdzie jednak jestem już dorosła i jednak nie... Dobra, ja się cykam każdego horroru. Masakra. Outlasta to chyba nigdy nie zagram. A, ani Amnezji. Wow. Czy ja skończyłam grę, czy mi się wydaje? Mogę wejść tylko do góry. Tam jakieś grubasy. To ja jestem na statku. Czy ja dalej przejdę tam? Czy ja dalej tam nie przejdę? Przejdę. Lol. Gdzie ja jestem? Co to w ogóle jest? Masakra jakaś. Macie pomysł, co to w ogóle jest za budowla? No widzę tutaj statek. Jakaś wyspa? Dobra, wspinam się na górę. Ale gdzie my się dostaniemy? To widzę, że samo morze jest. A, masakra jakaś. Dobra, widzę. Jakieś grubasy idą tutaj z nami. Masakra. Kamera, czy ty możesz się mi nie zmieniać? Ale mi, aż mnie ze stresu nos swędzi. Mam tak, że jak się stresuję, to zaczyna mnie nos swędzić. Nie wiem, a wy macie coś takiego, że jak się stresujecie, to macie jakiś tik? Mnie na przykład tutaj, o, ta końcówka y, łaskocze strasznie, albo tutaj przy płatku nosa. I to jest strasznie, strasznie mnie denerwuje. Czekajcie.
Strasznie mnie to denerwuje, jak... Musiałam wziąć sobie wodę, bo mi się pisce. Strasznie mnie to denerwuje, jak nagle chcę sobie coś nagrać, nagle zaczynam się stresować i... A. A, woda życia. Pijcie wodę. Dobra. Rwijmy to wszystko. Czy ona już przejdzie sobie normalnie? A, przejdzie na luzie. Jest malutka, zgrabniutka, śliczna mała dziewczynka. Six. Ojoj. Nie spodziewałam się czegoś takiego. Pamiętam, jak się denerwowałam, jak był poziom z tymi pijawkami. Jezus Maria, jakie to było dla mnie trudne. W sensie nie wiedziałam, co miałam zrobić. O, te grubasy tutaj są. Czy ja mogę sobie normalnie tak wejść, a oni mnie nie zauważą? Czy zauważą mnie? O, nie zauważą. Tam jest ta wielka, ta, ta, ta gejsza. Ty, a widzicie jej wzrok? Ona się patrzyła cały czas na mnie. Dobra, udało mi się. <gasps> Nie! Nawet nie zauważyli mnie. A gdzie mnie, gdzie mnie zespełni? Błagam. Błagam już. O, może być. Dobra, lecimy dalej. Wybaczcie, jak wam język pokazywałam, ale jakoś się musiałam skupić. I co mam? Mamy tutaj, mam tutaj wejść, nie? Podoba mi się ten chiński wystrój. O, tam są jakieś grubasy dalej. Okej, nie zauważył mnie, czy zauważył mnie?
Coś mnie zgniotło. O co chodzi? Czemu mnie to zgniotło? Czemu mnie to zgniotło? Czemu mnie to zgniotło? Dobra, jestem na grubasie tym. Mu się pod nogami zaraz piją. Okej. Hmm. Czy ja mam złapać te butelki jakoś, czy jak ja mam to zrobić? Nie. Hmm. O te grubasy mnie trochę drażnią i nie wiem, co mam zrobić. Pomyślmy. Dobra, jesteśmy tutaj. Gdzieś tutaj przejdziemy, czy nie przejdziemy? No nie no. Chyba że... To jest przerażające. Dobra. E, czyli musimy przebiec, tylko czy jak tam wskoczyć z powrotem? A! X i pod, pod ten. Może uda nam się? Dobra, jeszcze raz spróbujemy. Dobra, kamera coś nam ucieka strasznie. Możesz nam kamerą nie uciekać? Aż mnie palec boli, tak trzymam to. Hmm. Jezus Maria, jakie prosiaki. Dobra, jestem tutaj. Co ja mam teraz zrobić?
Nie, dobra, jednak nie. A, ale chyba ten poziom jakiś łatwiejszy jest niż mi się... Tfu, tfu, może łatwiejszy będzie. Okej, udało się mi. Muszę iść tak, żeby nie zwrócić ich uwagi, tak? Tak. Okej. Dobra. Gdzieś dotaram. O! Zapalmy to. Czy ja tu wejdę tu na górę? Hmm. Chyba nie. Chyba tu już tylko to, to nie było do wejścia. Tylko to było. Musimy... Muszę wyhaczyć, gdzie ja to muszę zanieść. Bo jak na razie to tak średnio. Dobra, wiem, gdzie mam to zanieść. Czy mam nie walnąć w nic i nic, żeby oni się nie... Co ta baba je kiełbasy. Jezu, oni są wszyscy obleśni. Masakra jakaś. Ojoj. Oni nic nie słyszą, oni jedzą tylko jakieś głupie te kiełbachy. Czy to ja mam... Albo zrobiłem coś głupiego. Nie, no są na tej samej wielkości, nie?
Hmm. Nawet nie są zainteresowani mną. Więc no jak na razie na propsie. Żebyśmy tylko nie, w sensie nie zachwalali dnia przed zachodem słońca, bo może za chwilę się okaże, że będzie bardzo trudne. Okej, udało się. Sprawdźmy, czy tu nie ma jakiejś tej laleczki, czy coś w tym stylu. Nie. Nie ma. Dobra, to lecimy dalej. Jakoś szybko nam to idzie z tym grubasem. To coś z kiełbasą jest. A ja nie wiem, gdzie mam iść. Jestem tutaj. I gdzie ja mam iść? Dobra, tu nie wejdę. A przepchnę sobie to? Nie, nie przepchnę. Chyba że może pociągnę to. Nie, nie pociągnę tego. Hmm. A może wskoczę tutaj? Dobra, złapał mnie, ale to co ja mam przebiec tam w tamtą stronę? W sensie, w porównaniu do tych kucharzy, a do tego tym bardziej tego ślepego z tymi długimi rękoma, to jakieś prostsze jest. Dobra. Tutaj zaliczyło nam checkpoint. I powiem tak, chyba wiem mniej więcej jak iść. A, czyli dobrze, dobrze wiedziałam. Ojoj, jaka muzyka!
O, jaka muzyka, już musiałam sobie screena zrobić z tego. Czy ja muszę po nie... A oni zjadają od razu mnie. I powiem wam, słoneczka, moje petitki, że to akurat y, zagramy w kolejnym odcinku. Dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa, pa!